Hejka, przeszykujcie ze mną Polusię na jutro do żłobeczka. Jest wolne, ale jutro musi pójść, bo ja muszę coś porobić. Jutro jadę do, na termy. Może wezmę telefon i będę wam nagrywała, więc możecie napisać, czy fajnie. I w ogóle dziękuję wam, że się zwiększa coraz bardziej moja liczba subskrybentów. I pozdrawiam taką jedną dziewczynę, która doradziła mi, co robić, żeby mieć dużo subskrybentów. Chyba pięć tysięcy subskrypcji i zasubskrybuję ją. Dobra. To jest jej dzisiejsze ubranko, także chodźmy yy, sobie po ubranko takie nowe. Takie na jutro, no wiecie. O, gdzie jest moje... O, tu są. Bo ciągle mi mama zmienia, bo w ogóle każdy mówi, że brzydka. A mi się podoba, no i to jest najważniejsze, że mi się podoba, a nie komuś. Mnie to nie obchodzi, czy komuś się podoba. Bo to ubiorę takie różowe spodenki i zostawię, bo zawsze jej zostawiam, bo ona nie ma piżamki ogólnie. To poczekajcie, tylko to sobie zawieszę. A zaraz jeszcze pójdziemy wybrać mm, no, ubranko na jutro. Może pojadę z Polusią i też ją nakarmimy. No, mamy dużo czasu i zrobię jeszcze drugą część, jak będę miała czas, bo... Okej, no to bierzemy ją. To poczekajcie. Trzy, dwa, jeden. Patrzcie, kto tu przyszedł w trakcie ubierania. Widzicie? Widzicie ją? Okej, Polusia już gotowa do spanka, a teraz wybierzemy jej ubranko na jutro. Dobra, to sobie idziemy. I wezmę jej chyba to niebieskie body, bo ono jest takie pięknie. Zresztą sobie zobaczcie. I tak, wydałam na nią specjalnie pieniądze. No to ubiorę jej takie body, a może potem skarpeteczki dobiorę. Dobra, chodź tu, Polusia. Przepraszam, że cię na chwilkę zostawiam. Czemu tak zamazany? Co to ma znaczyć? To yy, dam tutaj, tutaj zawieszę. To jest jej łóżeczko ogólnie, bo to jest po starych lalkach. Dobra, przepraszam, że mam tak zamazane. Dobra, teraz Polusię nakarmimy, więc Polusia jednak sobie idź na razie na łóżko. A mm, mam już bardzo mało czasu, więc wezmę jej smoczuś. To jest moje kuzynki, to jest moje kuzynki. Okej. Buteleczka i... Przepraszam za odgłosy, ale po prostu to jest taka moja ciocia. Dobra, i nakarmimy sobie ją. Zastanawiam się, jak to zrobić, żebyście mnie nie widzieli. Najwyżej, jak widzicie moją twarz, to ją zasłonię. Dobra, i no, karmimy to maleństwo. Oczywiście karmimy. Dobra, bo one bardzo mało je, więc poczekajcie. Nakarmię ją i przyjdę do Was i Was pożegnam. To na tyle, bajo!